Siemanko, widzowie, z tej strony Hugo Games, a to kolejny odcinek na moim kanale. I cieszę się, że wami się tu widzę, bo po raz kolejny pogaduszki. Wiem, że wleciały dwa razy pod rząd, no ale no obecnie robimy to, co robimy i nie mamy obecnie na trochę jak innego filmu nagrać. Dlatego zapraszam dzisiejszego gościa! Kubę!
Dobra.
Dobra, w takim razie, tak jak wcześniej, czas zacząć pierwsze trzy pytania. Więc w takim razie zacznijmy od tego. Kuba, czy chciałbyś założyć swój własny kanał na YouTubie? A jeśli tak, to jaki content by się tam bardziej znajdował? E, vlogowy czy gamingowy?
Tak, zamierzam za- założyć swój kanał gdzieś w wakacje, bo wtedy najlepiej YouTube idzie.
Dziś wakacje?
Tak, gdzieś w wakacje.
Dziś wakacje.
Gdzieś w wakacje zajęcie.
A usłyszałam dziś wyka- wakacje.
No bo wtedy to będzie content taki bardziej gamingowy i lepszy od Huga.
No, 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 zobaczymy jeszcze. A czy e, vlogi będą się pojawiać, czy tylko gry?
No, rzadko vlogi.
Okej. W takim razie e, następne pytanie. I muszę je wymyślić. Dobra, mam pytanie. Czy chciałeś lub chcesz odejść z ekipa, czy się nad tym zastanawiałeś się, raczej nie? Ja...
Tak, w tym momencie się zastanawiam nad tym bardzo.
<laughs> No kurde!
Z, z tego powodu, że, że
Pip. Nie mamy dramy, widzowie! Chciał odejść, nie możemy powiedzieć sobie czemu, e, bo to jest, to jest umowa na dzień, powiedzmy, że na razie nie możemy o tym mówić, bo to jeszcze nie wleciało.
Czemu?
Dotyczy to innego programu. Swego czasu wam to powiemy, lecz po wrzuceniu programu. W takim razie, e, czy w sumie, czy, je, czy jeszcze przed tym zastanawiałeś się tak, bo to, to bardziej dla beki, czy wcześniej zastanawiałeś się?
Wcze- wcześniej nie.
Myślę, że to był taki cringe'owy content mój, czy tak bardziej myślisz, że było okej?
Mia- Miałeś bardzo cringe'owy content.
Znaczy nie, ale na shortach tak, ale na takich filmach ogólnie?
Tak.
Tak? Na jakich? Na których? Jak się tak gorzej.
No. Może nie cringe'owy, ale słaby pod tym względem, że nagrywałem wszystko ze swojej perspektywy.
Mon, mon...
I to, i to właśnie minus dla, dla mnie.
Tak, tak. Tak, na ale nie, nie, moim zdaniem nie były cringe'owe, bo one były po prostu niedopracowane. Nie były też złe. Były okej, lecz niedopracowane. Tak jest moje twierdzenie. Okej.
Uprzejmą lampę.
Okay. Przyjąłem. Sorry widzowie, to będziecie mieli trochę gorszą kamer ka kamerę, bo teraz e, e, pa, e, nasz kamerzysta sobie idzie. E, no, ale e, ogólnie, e, w ogóle tak zapytam się kogoś, jak ci się podobał program? Nie, nie może dodać, ale tak ogólnie jak ci się podobało.
No, bardzo fajny.
Okej, no więcej wam nie zdradzamy, bo wy niedługo się dowiecie. Macie najpewniej to tło jeszcze, kiedy wchodzicie na mój kanał. siódmego grudnia warto czekać, bo najpewniej wtedy to wrzucimy zwiastun. <coughs> Takie nieoficjalne info. Nie wiem, czy to wleci też po programie, czy przed. No dobra, ale w takim razie. Um, no, Kuba, czas na trzecie pytanie. Czy chciałbyś, żeby ktoś z, z ekipy odszedł?
Tak, wrzuciłbym Matiego, tak jak mówił Franek.
Matiego?
Tak.
Nie wiem, co wy do niego macie.
Dużo. A poza, a poza tym to...
On zobaczy ten film.
Dyzia.
Dyzia?
Tak.
Czemu?
Głównie z tego powodu, że... Głównie z tego powodu, że on nie nadaje się na takiego YouTube'a.
Trochę fest.
Takie, takiego w, two, w takiego w swoim kontencie on się nadaje na...
Gamingowego trochę bardziej.
Tak, no, no, no nie wiem, takie dynamiczne jak ty to robisz, no i poza tym...
No ja robię takie właśnie dynamiczne, Dyzio woli takie spokojne.
No, no i poza tym on też nie bierze tego aż tak bardzo na serio jak reszta.
No, no my bierzemy to, to na serio, dlatego że to jest dla mnie też moje życie, moje hobby. Dlatego ja to biorę tak dla siebie, że chcę wszystko jak najlepiej zrobić, że nie robię tego byle jak. Rozumiesz?
Ta.
No dobra, no to fajnie. Myślę, że zgadzam się z twoją odpowiedzią oprócz Matiego. Gdybym miał kogoś wywalić, to wywaliłbym najpewniej Dyzia, ale nie wywalam go, bo on czasem się przyda na kamerzysta, czasem faktycznie taki rzeczy. Na przykład było fajnie, kiedy przyszedł na chowany e, w tym, jak się nazywa?
Palmiarni.
Tak, palmiarnia była fajna.
Ale sam film wtedy oglądałem, no i mi się bardzo nie podobało to, że było wszystko z twojej perspektywy nagrywane.
Tak, szukające powinien mieć kamerę.
Tak.
No ale teraz następny chowany tak będą. Bo wcześniej po prostu trochę nie ufałem im, żeby dawać mi te, im mój telefon. Teraz trochę, trochę bardziej zaufałam ludziom już w tym programie, który właśnie nagrywaliśmy. Dawałam już tam ludziom do kamerowania, mimo że sam większość kamerowałem, bo nasz kamerzysta niestety musiał iść pewnego czasu, tak samo jak teraz zresztą. No ale, no cóż się mówi, myślę, że szło spoko.
Mm.
W takim razie idziemy do rundy drugiej. Kiss, marry, kill. Dobra, to może ja zacznę. No to dajmy ci. W takim razie nieuczesana Deweganka, znasz? I Wersow.
Verse of Kill. Nie podoba mi się ta sztuczna baba.
Okej, nie spodziewałem. Okej.
A, o. Weganka Kiss, nieuczesana Mary.
Okej. Zrobiłbym na odwrót tylko Deweganka kill, myślę.
Nie no, jakby... Jakby gdybyś wziął kogokolwiek, nawet Fagatę, <laughs> zamiast tej Wersow, to by dał wegankę na kill.
What the fuck? W sensie, czekaj.
Po prostu nienawidzę Wersow. Taka prawda.
Czemu? Czemu ty jej tak nie lubisz?
No, głównie z tego powodu, że ona ma, <laughs> ona, widać po, po części jej filmów, że ona jakby wolałaby być nieby. Ja mam takie głębsze przemyślenie, że ona nie, że ona nie chciałaby być z Frizem, ona nie chciałaby z nim być, ale musi z nim być, bo mają razem dziecko.
Dobra, wiem, o którą dramę ci chodzi. Dobra, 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 dobra.
I sobie dobrze wychować.
No masz sporo dram.
Dobra, teraz ja tobie daję. Dobra, da, dam ci <laughs> takie coś, kurde. Mm.
Fagata, na pewno.
Mhm.
Mm, no, tak samo, tak samo jak ty, Deweganka.
No.
No ja, ja, jakiej jakiejś baby nie lubi internet?
A nie, Deweganka się w ogóle po, podobno poprawiła. Nie.
Oglądałem jej filmy, są tragiczne.
Na kiedy oglądałeś? Bo to ona miała jakiś miesiąc temu zmieniła się ej, i nie przestała krzyczeć na ludzi.
A ja oglądałem tydzień temu. Mm, no i dam ci jeszcze... Hmm. Nie no, da, dam ci kogoś normalnego, bo dam ci Lexi.
Lexi. Czyli Lexi, Deweganka i Fagata.
I Fagata.
Fagata kill? Yy, jeszcze jest... No to myślę, że Deweganka kiss, a Lexi ślub.
Lexi. Okej.
Tak mi się wydaje. W takim razie dochodzimy do rundy trzeciej, gdzie możliwe, że Kuba dostanie karę.
Szybciej ty.
Nie, ja nie dostanę. Ja nie mam opcji, żeby dostać, to jest fajne w tym programie, że mogę dawać ludziom kary.
E, umówmy się tak. Na...
Ale to poza kamerą czy na kamerę?
Um, nie, tutaj. Na sto lajków pod tym filmem, bo Hugo takie zasięgi ma. E, na sto lajków pod tym filmem pro, prowadzę pogaduszki, gdzie Hugo jest pytany.
O nie.
<laughs> O tak! Na, sto, na sto lajków pod tym filmem.
Nie, ale to na ekipę by wleciało. To myślę, że na ekipę by wleciało bardziej.
No tak, ale na sto lajków pod tym filmem y, wlatuje, wlatują pogaduszki, gdzie ja prowadzę pogaduszki, a Hugo jest pytany.
No dobra, no niech będzie. Akceptuję tę zasadę.
Okej, to trochę Hugo, dawaj gadaj, <laughs> co zrobimy?
Dobra. W takim razie czas na kolejną rundę, gdzie Kuba może dostanie karę. Dobrze, w takim razie pierwsze pytanie to najpopularniejszy film na kanale Ekipa.
Dobra. Przecież tam są dwa filmy jak...
Trzy, no.
Zagraliśmy z ekipą chowanego na ogrodzie kolegi, tak to nie wiem co się nazywa, gdzie na ogrodzie paszteta była jego urodzina, graliśmy chowanego.
Zgadłeś, to dobrze, to dobrze, no dru...
I gdzie schowałem się za y, śmieciami taką gównianą kryjówkę i nikt mnie nie znalazł.
Ej, to sam sobie wymyśliłeś tą kryjówkę, nie ja ci schowałem wtedy.
Ale po powiedziałem, że wychyliłem sobie gównianą kryjówkę i nikt mnie nie znalazł.
Nie ja to powiedziałem.
To ja powiedziałem.
To powiedział Pasztet chyba, że...
Ale to ja powiedziałem teraz.
A, okej. No, w takim razie... Yy, drugie pytanie. Ile jest subskrypcji na kanale Ekipa Huga?
Dziewięć. Nie. Dziesięć. Dziesięć subskrypcji.
To jest pewna odpowiedź?
Tak.
I to jest trafna odpowiedź.
O, no subskrybowałem z, z komputera szkolnego.
Dobra, już chyba wiem, co zadać. Jaki był pierwszy przeze mnie nagrywany film kiedykolwiek, nawet licząc stare kanały?
E, to był chowany na twoim ogrodzie, gdzie na początku było, że ktoś się niby budzi w nocy i że założyłeś kanał i tak dalej.
Dobrze, dobrze, Gre- Gregory mnie budził. Ja mam pytanie.
Czyli ile ty odpowiedziesz dobrze już?
Trzy.
Trzy! To jesteś pierwszym uczestnikiem, który nie ma kary.
Dobrze, nie ma kary.
Gratulacje. Krótki ten film, ale myślę, że spoko. Ten typ filmów będzie git, w miarę krótkie, ale przyjemny do obejrzenia. Dziękuję bardzo, Kuba. Miło było mi Ciebie gościć. Do zobaczenia, widzowie, do następnych odcinków. Co ja mogę więcej powiedzieć? Pa!